Ja jeszcze słyszałam, że ym, is-, rozważana jest również taka opcja, żeby część funduszy europejskich dedykować nie bezpośrednio e, rządowi, tylko organizacjom pozarządowym lub innym em, organom, które działają e, na przykład w małych parlamentach krajowych.
To jest rozwinięcie tej zasady związanej z, po, z powiązaniem funduszy europejskiej z mechanizmem praworządności.
Tak. Mhm.
Między innymi dlatego, że instytucje Unii Europejskiej nie chcą krzywdzić obywateli. I nie chcą przez władzę, dokładnie.
Za decyzje, które są podejmowane przez władze w kraju, tak.
I mają świadomość tego, że ograniczenie funduszy europejskiej uderzyłoby bezpośrednio w obywateli.
Bezpośrednio w mieszkańców i obywateli. Mhm.
I to instytucje Unii Europejskiej poszukują innych możliwości przekazywania funduszy europejskich tak, żeby de facto trafiły one do pozarządowych organizacji samorządowych, które będą wiedzieć, jak te pieniądze spożytkować dla dobra wspólnego i w dobrym, pożytecznym kierunku.
Ja sądzę, że instytucje Unii Europejskiej, e, zresztą my wszyscy wiemy z komentarzy, m, po raz pierwszy zderzyły się z taką sytuacją, że kraj, który jest krajem członkowskim, który podpisał, em, i przystąp-, przystąpił, czyli ten dekret akcesyjny, a zaakceptował wszystkie, e, wszystkie, e, zawarte tam, e, postanowienia, e, nagle, e, zaczyna, e, łamać prawo i, e, robić, czyli łamać prawo i, em, praworządność poprzez to łamanie prawa jest naruszana. Gdybyśmy byli, y, w dwa tysiące czwartym roku w takiej sytuacji jak dziś, z pewnością Polska nie byłaby przyjęta do rodziny europejskiej. Do tej pory, właśnie z tego względu, że łamane są prawa człowieka, że naruszana jest praworządność, w obszarze krajów Unii Europejskiej nie ma Turcji, pomimo że jest, y, Turcja, y, w NATO.
Zgadza się. Nie ma również Ukrainy
Nie ma również, tak, bo tam nie, nie, nie ma, y, jeszcze takiego poziomu przestrzegania prawa, które kwalifikowałoby, y, ten kraj do tego, żeby aplikować o to, żeby być w rodzinie europejskiej.
Europejskiej. Dokładnie.
I na koniec jeszcze, pani sędzio, kolejne takie hasło, które, które z pewnością słuchacze czy telewidzowie znają, ponieważ ono bardzo często w tej przestrzeni medialnej się pojawia. Skarga prejudycjalna.
Ach, pytanie prejudycjalne.
Trudne słowo, tak.
Mhm.
Pytanie prejudycjalne.
Mhm. Pytanie prejudycjalne.
Trudne słowo, znane tylko i wyłącznie prawnikom co do, co do szczegółów. Natomiast bardzo bym poprosiła panią sędzię o odczarowanie tego słowa i odczarowanie tego mechanizmu pytania prejudycjalnego.
Och, ja bardzo lubię tą instytucję e, prawa europejskiego, zwłaszcza, e, zwłaszcza e, ostatnimi czasy. Pytanie prejudycjalne, zwane również pytaniem wstępnym, bo pod taką nazwą również funkcjonuje w przestrzeni tutaj prawnej i w tej nomenklaturze sądowej czy, czy prawniczej, tak, <laughs> dokładnie.
I to już jest łatwiej wypowiedzieć i, i szybciej zrozumieć.
Jest takim instrumentem, który pozwala organowi rozstrzygającemu daną sprawę w trakcie jej prowadzenia na zadanie pytania do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy prawo, które będziemy stosować w tym konkretnym przypadku, rozstrzygając naszą sprawę, jest zgodne z prawem Unii Europejskiej. Zanim powiem coś więcej na temat skargi, na temat pytania prejudycjalnego, chciałabym nawiązać do tego, od, od czego zaczęłyśmy. Czyli Unia Europejska tworzy prawo, które co do zasady, taka jest idea, ma być prawem wspólnym dla wszystkich krajów Unii Europejskiej, ale pozostawia tym krajom e, swobodę co do tego, w jaki sposób te zapisy prawa unijnego wprowadzić do krajowego porządku prawnego.
Mhm. Dziękuję pani za to wyjaśnienie, pani sędzia.
<laughs> E, różnie to wychodzi, z różnym skutkiem to prawo europejskie następnie e, wprowadzane jest e, do przepisów prawa krajowego. Może być tak, że przepisy prawa unijnego dają obywatelowi większą i lepszą ochronę niż dzieje się to na gruncie prawa krajowego i że mamy tutaj rozdźwięk między prawem europejskim a prawem krajowym.
Krajowego.
Jeżeli sąd dostrzeże taki rozdźwięk i nabierze wątpliwości co do tego, czy to prawo europejskie, dana dyrektywa czy decyzja ramowa zostały prawidłowo wprowadzone, czyli implementowane do porządku prawnego wewnątrz kraju, ma prawo na gruncie tych wątpliwości zadać pytanie Trybunałowi.
Co się dzieje z postępowaniem, które jest prowadzone w sprawie, gdzie zostało zadane pytanie prejudycjalne, czyli tak zwane wstępne?
Takie pytanie prejudycjalne zadaje się na końcowym etapie rozstrzygnięcia sprawy krajowej, czyli nie na samym początku, wtedy kiedy po raz pierwszy strony przychodzą do sądu i przedstawiają swoje racje w, w sprawie cywilnej, albo nie przed odczytaniem aktu oskarżenia w sprawie karnej, tylko wtedy, kiedy sąd zbierze cały materiał dowodowy i jest w stanie, czy ustalił już stan faktyczny w tej sprawie i doszedł do tego momentu, w którym ma zastosować przepisy prawa, które będą odnosić się do tego stanu faktycznego, do tej historii konkretnej, dokładnie.
Mhm. W sprawie karnej. Rozstrzygnięcia. Mhm.
Czyli zadaje się to pytanie prejudycjalne tak naprawdę pod koniec postępowania, tuż przed wydaniem rozstrzygnięcia w formie wyroku bądź postanowienia. Żeby wydać czy usłyszeć odpowiedź Europejskiego Trybunału, Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej na zadane pytanie prejudycjalne, niestety trzeba czekać. Trochę to trwa. Odpowiedzi Trybunał nie udziela ani w ciągu miesiąca, ani w ciągu nawet i pół roku.
Czy są jakieś terminy ustalone, czy nie ma terminów?
Potrafi, no, potrafi to trwać, potrafi to trwać.
Jest to uzależnione od tego, jak dużo jest tych pytań i jaką wagę mają te pytania.
Dokładnie. I jak od stopnia skomplikowania tego pytania również, od natężenia pracy Trybunału.
Od tak.
Takie sprawy potrafią trwać około roku, a nawet dłużej. W tym czasie to nasze postępowanie krajowe nie może wisieć w próżni. W związku z czym sąd zobowiązany jest zawiesić swoje postępowanie do czasu uzyskania odpowiedzi od Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Mhm.
W momencie, w którym to, ta odpowiedź wpływa, sąd ponownie podejmuje zawieszone postępowanie i kierując się odpowiedzią, jakiej udzielił Trybunał, rozstrzyga sprawę. Dla tego sądu, który zadał to pytanie, odpowiedź Trybunału jest wiążąca.
Ale, co ciekawe, odpowiedź Trybunału ma również skutek i w innych postępowaniach, ponieważ sądy, mając świadomość, że e, Trybunał Sprawiedliwości na zadane pytanie odpowiedział w taki, a nie inny sposób, biorą pod uwagę tę odpowiedź, dostosowując swoje orzeczenia do e, tego rozstrzygnięcia, które wydał i ogłosił Trybunał.
Pani sędzio, proszę mi powiedzieć, czy wie Pani, ilu sędziów z Polski złożyło to takie pytanie prejudycjalne? I czy już były jakieś stanowiska lub rozstrzygnięcia?
Och, no mogę powiedzieć, że od momentu, kiedy staliśmy się członkami Unii Europejskiej, to właściwie już w pierwszym roku naszego funkcjonowania w Unii Europejskiej zadane zostały pytania prawne. Pierwsze pytanie prejudycjalne z Polski wyszło w dwa tysiące piątym roku. Wprawdzie była to jedna sprawa, ale takie pytanie zostało przez polski sąd zadane. Pytania zadają zarówno sądy powszechne, czyli sądy rejonowe, okręgowe, apelacyjne, jak i sądy administracyjne. Prawo do zadania pytania prejudycjalnego ma również Sąd Najwyższy. Do niedawna, do dwa tysiące siedemnastego roku, ten poziom, ilość pytań prejudycjalnych z Polski tak utrzymywała się na poziomie kilkunastu do paru dziesięciu, czyli dwudziestu, trzydziestu pytań prejudycjalnych rocznie z różnych obszarów.
Rocznie. Mhm.
Natomiast z uwagi na sytuację, która właśnie związana jest z naruszeniem zasad praworządności w Polsce, rok dwa tysiące osiemnasty był rokiem, w którym pojawiło się bardzo dużo, stosunkowo dużo pytań prejudycjalnych odnoszących się do obszaru funkcjonowania sądownictwa w Polsce. I takie najsłynniejsze pytania chyba, które zostały zadane, są pytaniami, które wyszły z Sądu Najwyższego.
Czy z tego okresu, o którym Pani wspomniała przed chwilą, dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące osiemnaście, na które z tych pytań udzielono odpowiedzi?
Pojawiła się odpowiedź Europejskiego Trybun-, Trybunału Sprawiedliwości w, na pytanie prejudycjalne odnoszące się do stanu spoczynku sędziów Sądu Najwyższego i takiego przymusowego wysyłania ich na emeryturę, mówiąc kolokwialnie, tak?
Najwyższego.
Czyli przymusowego wysyłania ich w stan spoczynku i skracania im możliwości orzekania i podejmowania swobodnie decyzji co do tego, jak długo chcieliby w sposób czynny pełnić służbę sędziowską. Tutaj Europejski Trybunał Sprawiedliwości stwierdził naruszenie prawa europejskiego i stwierdził, że ta procedura związana z, ze skróceniem okresu stanu spoczynku, obniżeniem wieku stanu spoczynku sędziów Sądu Najwyższego naruszała prawa Unii Europejskiej. Natomiast z uwagi na to, że w międzyczasie nasz ustawodawca krajowy zmienił przepisy prawa krajowego, jakby przewidując, jakiego rodzaju rozstrzygnięcie może zapaść w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to nie zastosowano tutaj żadnych mechanizmów, które, które, które mogłyby się wiązać ze, w związku z tym, że stwierdzono naruszenie.
Czyli tych sankcji finansowych, które są przewidziane. Nam pozostaje się tylko cieszyć z tego, że polski ustawodawca zorientował się w trakcie, jakie będzie to orzeczenie i że to naruszenie prawa zostało wyeliminowane właśnie w trakcie i wszyscy sędziowie Sądu Najwyższego, ci, którzy chcieli pracować, nadal w tym sądzie pracują. Pani sędzio, dziękuję pani pięknie za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
Mam nadzieję, że pani sędzia i ta nasza dzisiejsza rozmowa przybliżyła państwu obszar sądu i wymiaru sprawiedliwości Polski jako kraju Unii Europejskiej. Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.